Choć tegoroczna zima jest dość łagodna i na naszym terenie śnieg nie utrzymał się długo, to ten okres w roku jest wyjątkowo trudny dla zwierzyny leśnej. Mała dostępność pokarmu oraz niska temperatura sprawiają, że fauna naszych lasów, by przetrwać, często potrzebuje pomocy człowieka.
Staramy się dokarmiać wtedy, kiedy jest taka potrzeba, czyli w okresach, kiedy jest znaczna pokrywa śnieżna. No w tym roku ta zima jest dosyć łagodna pod tym względem, więc zwierzyna ma dosyć sporo pokarmu dostępnego, także to dokarmianie nie jest tak intensywne jak w latach z dużą pokrywą śnieżną.
Na terenie Chrzanowskiego Nadleśnictwa znajduje się kilkanaście obwodów łowieckich. Tylko jednym z nich zarządzają leśniczy. Pozostałymi opiekują się koła myśliwskie z naszego powiatu.
My w tym jednym obwodzie, to jest na terenie Puszczy Dulowskiej, mamy 8 paśników. Natomiast jeżeli chodzi o te pozostałe koła łowieckie, no to każde z nich ma kilka, kilkanaście na swoim terenie. Czyli łącznie to jest kilka, około 100 sztuk na terenie Nadleśnictwa Chrzanów.
W lasach powiatu chrzanowskiego najczęściej spotkać można sarny, jelenie, daniele, a nawet łosie. To właśnie z myślą o nich powstały specjalne paśniki. Tam w razie głodu dzikie zwierzęta mogą znaleźć potrzebne pożywienie.
Przede wszystkim to jest siano, jeżeli chodzi o karmę suchą, jeżeli chodzi o karmę treściwą, to jest to kukurydza, buraki, marchew.
W akcję zimowego dożywiania zwierząt może włączyć się każdy. Należy jednak pamiętać, żeby dokarmiać z rozwagą. Napotkanemu zwierzęciu pod żadnym pozorem nie należy rzucać słodyczy, ale nie tylko ich.
Ja bym odradzał przede wszystkim dokarmianie chlebem, bo to jest takie częste zjawisko, że rzuca się ten chleb. Jednak zwierzyna ma to do siebie, że tego chleb zje, natomiast później dosyć cierpi, jeżeli chodzi o trawienie tego chleba. Także proponowałbym, jeżeli już to ziemniaki, buraki, kukurydzę.
Zima to też wyjątkowo trudny okres dla rodzimych ptaków, zwłaszcza sikorek i wróbli, które zostają w Polsce.
My przede wszystkim dokarmiamy ptaki słonecznikiem i taką karmą z dużym udziałem słonecznika i karmy tłuszczowej.
Przygotowując karmnik, ważne jest, by zamontować go w miejscu, do którego nie będą miały dostępu okoliczne koty. Dla tych udomowionych drapieżników ptaki są łakomym kąskiem.
Jakoś te ptaki sobie radzą, one do karmnika nie przylecą w momencie, kiedy widzą, że jest tam w okolicy kot. Ja często widziałem, zaobserwowałem taką sytuację, że kot siedzi w karmniku i czeka na te ptaki. Także no wiadomo, no kot jest też drapieżnikiem, też chce zapolować i taka jest przyroda, taka jest natura.
W takim karmniku najlepiej rozsypać słonecznik, zboża albo pokruszone białe pieczywo. Nie można też zapomnieć o zawieszeniu kawałka surowej słoniny, która jest doskonałym źródłem energii dla ptaków w okresie mrozów.